Jeżeli mi się czegoś nie chce zrobić, a permanentnie mi się czegoś nie chce zrobić. Osman, co ty gadasz? Jak Osmanowi nie chce się czegoś zrobić? Przecież cały czas napierdzielasz. Nie, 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 nie. Ja codziennie, codziennie od początku staczam walkę z tym, aby mi się chciało. Ale teraz, jeżeli identyfikuję, że mi się nie chce, czyli o, działa opór. Obudziła się bestia, która chce powstrzymać mnie przed moim rozwojem. Ta bestia to jest ego, które chce zatrzymać mnie w miejscu, w którym teraz jestem. Jest bezpiecznie, nie ma ryzyka, więc nie idziemy dalej. Nie ma sensu dalej się rozwijać. I przejście przez ten proces ma trzy fazy. Jakie? Nie do końca chcę zdradzać, bo chcę, żebyś przeszedł tą drogę razem z Pressfieldem w jego książce, która by the way kosztuje cztery dyszki bez złotówki i jest śmiesznie niską ceną za poznanie tej odpowiedzi. Natomiast zdradzę Ci, że każdy z nas ma swoje wersji be- wersje bestii. Im jesteś bardziej inteligentny, tym twoja bestia jest większa. Bo ona rośnie. Potrafi jeszcze lepiej argumentować, że potrzebujesz pójść na kolejne szkolenie, aby zacząć teraz działać. Że potrzebujesz pójść na kolejny kurs, aby nagle zacząć działać. Potrzebujesz kupić kolejne gazylion książek, zamiast zacząć działać. Albo potrzebujesz nie działać, bo najpierw musisz się przygotować. Te strategie są idealne dla ludzi, którzy chcą pokonać opór, który bardzo często wyraża się w perfekcjonizmie. Ilość ludzi, którą mam wokół siebie, która jest ogromnie utalentowana, która nie robi tego, po co się na tym świecie narodziła, jest tak ogromna, żebym ich nie był w stanie zmieścić na największej sali konferencyjnej w Polsce. Więc jak to jest, że ludzie utalentowani przegrywają z tymi, którzy są mniej utalentowani, ale którzy posiedli umiejętność zabicia bestii albo zabijania codziennie tej bestii oporu, perfekcjonizmu, prokrastynacji. I są dwie ścieżki. Te dwie tabletki, jak w Matrixie. Ta, która pokazuje Ci prawdę i ją odnajdujesz, doświadczasz i działasz, a druga, która pokazuje Ci świat w innym w ogóle wymiarze i kształcie, taki nierzeczywisty, nieprawdziwy, że żyjesz w złudzeniach.